Piątek, piątunio, piąteczek. Cześć, witajcie na kanale Piątkowa Osa. Ponieważ niedawno Mars przeszedł wylinkę, dzisiaj będziemy dla niego robić nowy pojemnik. Nie tubę, tylko pojemnik. Pojemnik już sobie wcześniej wyczyściłem. Taki mam pojemnik. Powinien być wysoki, duży, no i szeroki. No i spełnia mój wszystkie warunki. Teraz tutaj go kładziemy, no i mamy różne rzeczy. Po pierwsze nasypiemy sobie torf. Torf był już wcześniej w tym pojemniku, tylko go przesypałem, żeby go wyczyścić. To teraz sypiemy torf. Tutaj. O. Nie wiem. By też nie przesadzić, choć żeby ten torf był. Jeszcze troszkę. Tak nieregularnie. Tak tutaj trochę więcej, tutaj trochę mniej. Też potem już go ubijemy, żeby świerszcz, bo jak się nie ubije, to świerszcze by mogły się gdzieś zakopywać. Okej, no i mam trochę torfu. Nie wiem, czy widać. Dobrze. I mam może o takiego piaseczku, może sobie troszkę nasypiemy. Ale tak odrobinkę, żeby po prostu ładnie wyglądało. O, tutaj w rogu. Ach, no co jest? No syp się. A, trzeba ścisnąć. Okej, wystarczy. Odłożymy. Tutaj patrzę, bo mam takie pudło, gdzie są takie różne rzeczy. To poczekajcie, ja coś wybiorę i do Was wracam, jak już coś będę miał wybrane. Okej, mam już wybrane. Mam Jungle Eartha. Jungle Eartha wykorzystałem już, jak robiliśmy po raz pierwszy tubę dla Marsa. I wtedy myślałam, że to jest torf, ale okazało się jednak, że to nie jest torf, tylko że to jest Jungle Earth, tak się nazywa naprawdę, więc tego też troszkę sobie sypniemy.
No wystarczy. Się trochę dużo spnęło. I schowamy to tutaj. Dwa patyczki, nie wiem, czy będą pasować. Mam nadzieję, że będą. Jak nie, to trochę je skrócimy. Pasuje, ale można tylko trochę skrócić, to go złamię. O. I damy go może jakoś tutaj. I drugi patyczek, taki w całości. No nie. Trzeba go też troszkę skrócić. Bardziej tutaj. Hopla. I też jest przełamany. Tu. Przepraszam za hałas, ale coś tam rozmawiają, bo ja jestem na balkonie, a tam jeszcze rodzice rozmawiają. Okej. Może będzie jakiś taki cały patyk, całkiem wysoki, bo tych patyków nie dobierałem jakoś specjalnie, tylko po prostu miałem takie, jakie mam. Potem jeszcze nakarmimy tego Marsa, naszego, bo głodomorek. Nie jadł sobie, to znaczy, no, jakby tak głodomorek, bo dawno nie jadł nic. Bo przed wylinką go jeszcze nie karmiłem. O, tutaj mamy jakieś takie różne kory. Takie też można dać. Jedną może tu jeden patyk może wystarczy, skoro będzie miał tyle akcesorii. Tutaj. To już była chyba niestety ostatnia wylinka Marsa. Więc niedługo czeka przykra rzecz niestety, czyli zdechnięcie. Ale może jeszcze nie rozmawiajmy o tym zdechnięciu, przecież jeszcze nie wiadomo. Ja tak obstawiam, że to ostatnia wylinka, ale może się mylę. Wiecie, nie jestem jakimś fachowcem od modliszek. Bo to sobie wyjmiemy ten kawałek i damy ten. Ok. I tutaj ten patyczek zostawimy. Może jeszcze damy jednak taki jeden. Ok. Trzyma się.
Dobrze. Chyba wystarczy. Może jedynie jeszcze tylko troszkę piaseczku nasypiemy. Może jeszcze tutaj. Do tego rogu. No, piaseczek. O, sypie się. Pięknie, dużo piaseczku. Okej. Odkładam go. No, całkiem ciężkie. A tak. I mam pokrywkę. Pokrywki niestety nie czyściłem. No bo tak. No i tak wygląda całe terrarium. Od środka jeszcze. No niestety nie widać tak dobrze. O, ale staram się. O, tak ze ścian też dobrze widać. Teraz przeniesiemy się do mojego pokoju i tam jest Mars i tam go też nakarmimy. No to do zobaczenia w moim pokoju. Okej, jestem już w pokoju. I teraz już wam pokazuję Marsa. Uwaga. Naszła duża zmiana po wyjeździe. Oprócz tego, że jest dużo większy, jak widać, to ma skrzydła. Może widać nawet te skrzydła dobrze. Teraz go położę na ziemi. Trochę obniżę kadr. Albo w sumie na łóżku to zrobię. Skoro łóżko dobrze widać. Tutaj przysunę statyw. Ok. I wszystko pięknie widać. Mam nadzieję, że... Teraz Mars robi jakieś sztuczki. Ok, zszedł z pokrywki, to dobrze. Zdejmujemy pokrywkę. O, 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 o. O. O proszę, wyszedł sobie troszkę. Teraz trzeba będzie go przełożyć tutaj. Albo go można jeszcze nakarmić przed włożeniem nowej tuby. Dam mu świerszcza tu i może go zauważy i może tam przejdzie.
Tutaj mam świerszcze. Myślę, że nie musicie widzieć, jak poluję na świerszcze. Aha, tak, okej. Aha, to wziąłem zły pojemnik ze świerszczami. To poczekajcie chwilkę, muszę iść wymienić pojemnik. Wracam dosłownie, jak już będę miał nowy pojemnik. Okej, mam już świerszcze, niestety takie małe, więc dam mu przynajmniej z 5, ale nie martwię się, bo to się nie wydłuży, bo 5 świerszczy to tak jakby jadł dwa duże. Więc teraz poluję. Takie największe wybiorę, jakie znajdę. Też. Ach, tutaj się chowają. Oczywiście się chowają. O, hop. Takie największe wybiorę, jak już mówiłem przecież. O! Mam jednego pięknego świerszcza. Daję go na pokrywkę. Mars już po niego schodzi. A ja w tym czasie wyjmę wylinkę, jak on poluje. Ups, urwałem trochę tą wylinkę. Tutaj na półce obok. Chyba tak łatwo nie jest upolować takiego świerszcza. I druga część wylinki. O, niech to. Oskubany świerszcz. Uciekł. Oskubany. O, mam go na ręce. No, schodź. Brawo. O, upolował pięknie. O, jeszcze noga z tej wylinki została. No nie noga, tylko odnóże. Takie jedno odnóże. Przykro mi, że nie widzieliście, jak Mars polował, ale zapomniałam ustawić kamery. Może tak oddalę i teraz trochę tutaj o, przekręcę. O, tam jest Mars. Dobrze. I no to teraz wracam do Was, jak już Mars zje, bo jedzenie świerszcza to chyba nic ciekawego. A tak to się tylko odcinek będzie wydłużał i wydłużał. Okej. Już kończy. Za chwilę mu dam następnego.
Może trochę tutaj przybliżymy, a nie udało się. Chwilę dam kolejnego. Chyba był głodny rzeczywiście. O, przełożymy przy okazji ten właśnie termometr. Sprawdzimy, jaką miał temperaturę tutaj. 26,4 stopnie Celsjusza. Położymy go tutaj. Sorki, że były hałasy, ale mój brat oglądał film i zapomniał go zatrzymać, kiedy zacząłem nagrywać. Termometr postawiłem na jednym z kawałków kory w tym nowym terrarium. Jeszcze świerszcza wezmę. Opla, ten mi uciekł. O, ale go mam. I już go Mars poluje. I upolował pięknie. To już drugi. To jeszcze trzy. No może trzy to będzie za długo. To ja do was wracam, jak już go nakarmię tymi wszystkimi świerszczami. Okej, Mars już skończył jeść. Teraz trzeba będzie go z tego oto pojemnika przełożyć do tego oto pojemnika. Więc zaczynamy. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś mi się uda. No, musi się udać. Może po prostu tutaj spróbuję go tak jakby zepchnąć. No. Chodź. Tutaj to będzie twój nowy dom. Już będziesz żył w takim oto domku.
Pasuje ci? Brawo. I przeszedł do nowego domu. Gratulacje. Teraz zamykamy i pokazujemy do kamery ciebie jeszcze. A i tak się czuję w nowym domu. Jest na jednym z patyczków, czyści się po świerszczach. Taj chyba musi się przyzwyczaić, ale mam nadzieję, że mu się spodobał, więc tak to jest. I to już będzie koniec odcinka, więc do zobaczenia za tydzień w piątek. Więc no, do zobaczenia za tydzień w piątek. Pa, pa!